Witam wszystkich. Dzisiaj dostajemy się do żarówek podświetlania tablicy rejestracyjnej z tyłu. W pierwszej kolejności musimy zdemontować praktycznie całą tą tapicerkę, wszystko to, żeby się dostać do, do środka, bo niestety od środka jest możliwość dostania się do żarówek. Muszę sobie wyciągnąć tego kołka. Kołek wyciągam. Drugi kołek mam wyciągnięty. Teraz muszę się dostać, czy będzie widać, o, do tej śrubki muszę ją odkręcić. Ok, śrubka odkręcona. Teraz muszę ściągnąć tą część tapicerki. Tutaj mamy światło stopu. Z tego co wyczytałem, trzeba to po prostu wyciągnąć. Mam nadzieję, że niczego nie urwę. O, nic nie pęknie. Ok. Jest. Zdemontowałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Na czterech kołkach jest. Akurat mamy też możliwość dostępu do światła stopu. Tu nawet widać. Teraz się zabieram za tą część. Jeden kołeczek, drugi kołeczek. Kolejna. Aha, został. Więc trzeba go wyciągnąć. Trzeba go wyciągnąć. Kołeczek wyciągnięty, więc trzeba będzie po prostu tylko go wsunąć w to miejsce.
O, tutaj. Cyk. Dobra, to mamy. Pyk, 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 wyszło. Tak wygląda. Tu są kołeczki i elegancko. Teraz, jak już mamy ściągnięte, mamy ściągniętą całą tą pokrywę tapicerki, tutaj mamy wtyczki oraz gniazda żarówek. Wtyczkę można wyciągnąć i całe gniazdo z żaróweczką spaloną po prostu sobie wyciągamy. Jest spalona, wymieniamy i wszystko w temacie. Lecimy. Żarówka wymieniona. Oczywiście tym do góry. Cyk. Wkładam wtyczkę i gotowe. Żarówka wymieniona. Z drugiej strony mamy to samo. Z drugiej strony jest ten sam patencik, wtyczka. Wyciągamy całą oprawkę z żarówką, wymieniamy i po problemie. Ok, zakładamy. Zakładamy z powrotem po wymianie żaróweczki. Siadło. Tapicerka siadła. Teraz śrubeczka do środeczka.
Oczywiście, oczywiście sprzęcik krzyżakowy, śrubokręcik. Okay. Skręcona. Teraz kołeczek. Chcę kołeczek tak zrobić, żeby po prostu go wypchnąć. Wyszedł stamtąd. O. Tam być kołeczek. Wtedy będzie lepiej go wsadzić. Kołeczek. Jeden. Kołeczek. Koł, kołeczek drugi. Cyk. Pstryk. I koniec. Tu jest zabezpieczone. Lecimy z boczkiem. Siadł jeden boczek. I damy drugi boczek. Nie ma nic trudnego tutaj, żeby na zaczaski tylko powchodziło i nic trudnego. Siadło. I teraz ten tutaj, ta część z osłoną na światło stopu. A finito. Ok, wszystko gra. No to na dzisiaj na tyle. Jeśli się filmik podobał, dajcie łapki w górę. Jeśli nie, no to wiadomo. Macie jakieś pytania, to zadawajcie, komentujcie. Do następnego. Trzymajcie się, cześć. Dzięki za oglądanie.